Cześć, bardzo miło jest Was gościć w kolejnym materiale projektu Carlsson. Dzisiaj widzimy się po troszeczkę dłuższej przerwie, w zasadzie po dwóch tygodniach, bo w zeszłą sobotę nie udało się wypuścić filmu. Niestety Tomek jest w pracy, a w zasadzie był w pracy, teraz już jest na miejscu, więc materiały powinny wypuszczać się troszeczkę szybciej.
Tak, a prace, prace musiały iść po prostu do przodu, no nie mogliśmy sobie gdzieś tam pozwolić na, na to, żeby auto stało nam na podnośniku, tak?
Tak. Troszeczkę się zmieniło względem tego, co widzieliście na poprzednim materiale, właśnie związanym z silnikiem, bo silnik już poskładany, ale do tego dojdziemy później. E, także co, no może bez zbędnego przedłużania chcieliśmy Wam pokazać coś, co w zasadzie wpadło przez przypadek e, i coś, co fajnie dopełni cały projekt i myślę, że będzie robiło ogromną robotę w momencie, gdy projekt już będzie e, gdzieś tam ku końcowi zmierzał. Także co, no pokazujemy może bez zbędnego przedłużania, bo za nami jest pod, pod przykrywką.
Kompletne wnętrze.
To dawaj, odsłaniamy.
A jakie to? W sumie.
A jakie to zobaczycie teraz? Projekt Carlsson zostanie wzbogacony o kompletne wnętrze z S sześćdziesiąt pięć A M G z dwa tysiące trzynastego roku. E, mamy tutaj wersję A M G Designo Armagnac Brown z dekorami mm, Maple Grain Natural. Wnętrze jest kompletne, to znaczy no wszystko, praktycznie wszystko, z kierownicą, z poduszką, półka w skórze, co też jest takim dosyć fajnym rarytasikiem.
Kompletna deska, boczki, e, półka w skórze, z, no,
I co? I dywaniki też, też Designo,
też Designo i do tego mamy co? Oczywiście listwy.
podświetlane listwy A M G.
Tak, żeby to wszystko dopełnić, żeby to miało smaczek, tak?
No, tak jak, tak jak wiecie z pierwszego odcinka, Carlsson nie był jakoś super wyposażony. Jest, niestety tył w ogóle był praktycznie w najbiedniejszej wersji, bo nie było nic, tak? No była <laughs> kanapa, no ale to chyba, to chyba wychodziło w standardzie, nie?
Kanapa, kanapa czarna i tyle, tak?
E, także tutaj mamy pełną elektrykę, grzane, wentylowane, z masażami z tyłu.
E, Monitory w zagłówkach, także
Tak, oczywiście te naj, najbardziej komfortowe jaśki łamane, z tyłu też są łamane. E, także największym wyzwaniem, oprócz tego, że to przełożymy dzisiaj, będzie to, żeby to jakoś podłączyć. Jeszcze nie mamy na to jakiegoś konkretnego planu.
mówimy bardziej o samym tyle, tak?
Tak, no przód raczej powinien pójść plug and play, natomiast tu też się okaże, czy tam nie będzie problemu z jakimiś tam podciśnieniami, ale to, to się wszystko gdzieś tam w trakcie, w trakcie wyjaśni.
Myślę, że warto też dodać, Olaf, Że całości, jeśli chodzi o wnętrze, dopełni czarna podsufitka,
Tak, niestety nie Alcantara, była możliwość, żeby wziąć Alcantarę, ale tak, była z panoramą.
ale była z panoramą, nie?
No przeszło nam przez myśl, żeby też dach cały <laughs> wyciąć i wstawić z panoramą, ale nie, na razie, może, może kiedyś, nie wiem, może kiedyś.
E, ale myślę, że warto w ogóle dodać, wiesz, jak te wnętrze w ogóle się znalazło w naszym posiadaniu, nie?
E, także tak, a ta historia jest dosyć ciekawa i w zasadzie, tak jak mówiłem na początku, e, chyba to powiedziałem, padło to totalnie z przypadku. E, nie, tak, nie planowaliśmy w ogóle na razie robić nic z wnętrzem, gdzieś tam plany na dalszym etapie były, żeby coś podziałać z wnętrzem, ale nie teraz.
Pełen spontan, no.
E, no ale okazja była taka, że nie mogliśmy tego przepuścić. E,
Myślę, że to, to jakoś chyba było tak, że ledwo skończyliśmy składać silnik, e, odpoczęliśmy, wszystko już tam banglało, niestety Tomek tego nie ograł, no bo, no bo tak jak wcześniej mówiłeś, pracuje, e, a, a nie mogliśmy sobie pozwolić na to, żeby, żeby gdzieś tam auto stało na podnośniku e, i gdzieś tam nam też blokowało, nas, nas też blokowało, jeśli chodzi o serwis.
tak.
E, skończyliśmy to robić, nagle wiadomość e, od widza, jak się okazało potem od, od gdzieś tam mojego znajomego, który e, miał tam kogoś, kto ma sześćdziesiąt pięć po prostu gdzieś tam na części. E, szybkie przekazanie kontaktu, e, dogadanie szczegółów, godzina dwudziesta, e, de- decyzja tak, godzina dwudziesta pierwsza dwadzieścia, całe wnętrze z Eski już po prostu wyjechało
Decyzja tak, decyzja, że tak. Tak, bo musieliśmy na zamianę dać, dać nasze, zwykłe czarne, z montażem, no może nie całe, ale tam z częściowym montażem na, na dechę montowaliśmy i tak dalej.
<laughs> z montażem.
I w zamian, wiadomo, gdzieś tam za dopłatą udało nam się wyrwać te konkretne wnętrze. Mówię, okazja była o tyle, o tyle atrakcyjna, że nie mogliśmy tego po prostu przepuścić, nie mogliśmy sobie tego darować, no bo takie rzeczy często się nie trafiają, a wnętrze jest naprawdę w super stanie. Jedyne, co nie jest oryginalne z tego wnętrza, to jest poduszka kierownicy, bo no, jak wiadomo, auto ze Stanów było gdzieś tam walnięte przodem, poduszka wystrzeliła i jest tutaj poduszka z innego auta, ale również obszywana, również obszywana, e, także, także to jest wszystko.
Po strzale, nie? Ale też w pełnej skórze chyba, nie?
Fajnym smaczkiem jest też w zasadzie to, że ta S K sześćdziesiąt pięć miała nagłośnienie Bang Olufsen,
Które też przejęliśmy.
które też przejęliśmy, ale niestety nie do projektu Carlsson, bo po prostu finansowo nie jesteśmy w stanie sobie teraz na to pozwolić, żeby, żeby założyć tam takie nagłośnienie. Jest to niewyobrażalny smaczek, bo praktycznie nie ma tego nigdzie na rynku, a również...
Ogólnie, ogólnie, ogólnie wiesz, sorry, ci przerywam, ale ogólnie gdzieś tam te nagłośnienie będzie na sprzedaż, tak? W sumie jest.
Tak, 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 tak. Jeśli by ktoś potrzebował do Eski nagłośnienie pełne, czyli wszystkie głośniki, niestety bez wiązek, ale tylna półka, drzwi i słupki B, nie?
Wszystkie głośniki, tak, no. Słupki B, e, w Alcantarze.
W Alcantarze. Z, z dodatkowymi głośniczkami. Też to gdzieś tam wkleimy w nagranie, żebyście wiedzieli, o co dokładnie chodzi.
No i oczywiście wszystkie wzmacniacze i tak dalej, to wszystko jest, tak?
Tak, wszystko jest, także
Kwe, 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 kwestia ogarnięcia wiązek po prostu i, i podłączenia, tak?
no, jak ktoś będzie chciał, jak ktoś będzie szukał, no to na pewno, na pewno się jakoś dogadamy. E, jedyne, co zostało z Bang Olufsena w tym wnętrzu, to jest e, Osłona tylnej półki, tej skórzanej, bo tego, tego nie przełożyli, także, także zostało to i będzie gdzieś tam to w Carlssonie jeździć. Eee, no to więc co, no nie wiem, no chyba o wnętrzu powiedzieliśmy wszystko. Mm, myślę, że możemy gdzieś tam przenosić się na warsztat e, i zabierać się do montażu, bo dzisiaj mamy do założenia podsufitkę kompletną ze słupkami. Fajnie byłoby poskładać całe wnętrze, na pewno, na pewno dzisiaj go jeszcze nie uruchomimy, żeby, żeby wszystko działało, ale niech już będzie, niech już będzie jeżdżące przynajmniej auto, bo na razie od tygodnia jest <laughs> gołe w środku.
Wnętrze.
Zresztą zaraz zobaczycie. Także co, no zabieramy się do roboty, bierzemy tajle, lecimy na warsztat. Rafał może opowie, co się zmieniło od ostatniego czasu.
No to jak widzieliśmy na poprzednich, poprzednim odcinku, rozrząd był no w opłakanym stanie, więc wleciał nowy komplet rozrządu, ślizgi plus patent, możemy powiedzieć oficjalnie, że się sprawdził. I silnik już troszkę godzin, można powiedzieć, przepracował, także
Tak, no wiadomo, że jeszcze jakieś tam dodatkowe testy będą cały czas podczas użytkowania przeprowadzane, natomiast jest to ok, udało się bez ściągnięcia głowic, więc nie ukrywam, że trochę kasy się udało zaoszczędzić, którą można było gdzieś tam pewnie ulokować dalej, bo zostało zrobione oprócz silnika też zawieszenie. Chłopacy zrobili mi prezent na urodziny i Rafał z Tomkiem siedzieli tutaj do godziny
pierwszej trzydzieści, Tomek?
i składali zawieszenie, także
Tak, w niedzielę, w niedzielę, e, gdzie silnik skończyliśmy składać w piątek, w sobotę jakoś było święto, e, no i co, no i w niedzielę tutaj przylecieliśmy z Tomkiem, e, no i składaliśmy zawieszenie całe na zicher, e,
no jakoś tak. No, także przód jest gotowy, wpadły cztery nowe wahacze, ee, tak.
łączniki stabilizatora, tak no, gumy na stabilizatorze komplet?
Gumy na stabilizatorze, coś jeszcze tam było? Chyba nie, nie wiem, czy coś tam jeszcze.
Chyba nie, chyba nie.
No, w każdym bądź razie już nie ma żadnych stuków, puków, dziwnych innych rzeczy, także można autem się poruszać normalnie. E, zostało jeszcze na pewno do ogarnięcia zawieszenie z tyłu, ale to nie, no, także tam będziemy się z tym bawili później.
W przyszłości, bo tam są sanki do zrzucenia.
Mm.
Silnik mamy w pełni uszczelniony. E, Olaf poszedł w kolor pokryw taki jak jest u mnie na C L S-ie, który jest nadal na sprzedaż siłą rzeczy.
Tak, także, także kolor podtrzymuje gdzieś tam rozpoczętą tradycję przez C L S-a. Myślę, że z tym kolorem zostaniemy już na dłużej, no bo jest, bo, bo, bo jest fajny, taki dosyć mocno unikatowy. Może niekoniecznie taki stricte jak Petronas, ale gdzieś tam wpadający prawie, prawie w niego. E, także co, no sprawę z silnikiem mamy teoretycznie zamkniętą, została jeszcze do zmienienia sprężarka klimatyzacji, bo ta stuka, ale też mogę się pochwalić, że jest już, czeka, bo też dostałem na urodziny. <laughs> Także, także mocno urodzinowy jest ten projekt.
<laughs> No jedynie co, no to gdzieś tam jeśli chodzi o silnik, ale to już myślę, że na samym końcu e, poprawimy sobie jeszcze wiązkę gazu, tak żeby to było estetycznie wykonane.
Tak.
E,
Tak, żeby nie było jej widać, żeby tam potem na zlotach nikt nie zarzucał, nie? Grunt, żeby się tanio jeździło. <laughs> Nie no, wiadomo o co chodzi, musi być estetycznie.
no. Nie no, wiązka, wiązka gazu i na pewno chłodnicę jeszcze, ale to w przyszłości, nie?
Tak, chłodnicę też trzeba będzie zmienić, bo tak wspominaliśmy na tym poprzednim materiale, jest w ogóle, nie wiem, z jakiegoś innego modelu, z innej wersji silnikowej. Trochę to nie pasuje. No grunt, że na razie działa, nie, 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 nie przecieka, także
Myślę, myślę, że za chłodnicę się złapiemy, to będziemy robić z zderzakiem, z lampami, jak już pakiet będzie wlatywał na, na rozpoczęcie gdzieś tam sezonu, nie?
Gdzieś tam na ostatnich filmach pytaliście się o kwoty, mniej więcej w jakich kwotach oscylował ten, ten remont silnika. Powiem Wam tak, z racji tego, że robiliśmy to sami gdzieś tam u siebie, no to komplet rozrządu plus komplet uszczelnień gdzieś, no bo coś więcej jeszcze było dokupowane, bo nie, tylko uszczelki i, i rozrząd, nie? W sensie cały komplet.
Uszczelki, e, rozrząd i komplet rolek z, z Iny, z Iny i rozrząd też wleciał z Iny, nie?
Rolki, ro, tak, z paskiem i napinaczem? Tak.
Zdecydowałeś się na Inę, nie, nie, na, nie na oryginał, no ale to jest praktycznie jak, jak, jak oryginał, można powiedzieć.
No mniej więcej, mniej więcej gdybyście chcieli to zrobić, no to koszta takiego remontu w przypadku V osiem, gdzie niekoniecznie trzeba ten silnik wyciągać, chociaż byłoby trochę wygodniej, no to jest mniej więcej tak około dziesięć tysięcy.
No, jakoś tak.
Chyba dobrze mówię, nie? Same części, same części praktycznie licząc na zamiennikach, bo oryginały są dużo droższe i nie wliczając w tego fazatorów, bo sam fazator jeden kosztuje około dwa tysiące osiemset złotych, to sam komplet rozrządu z uszczelnieniami, oczywiście uszczelnienia już tylko i wyłącznie A S O, bez żadnych półśrodków, no to jest też gdzieś około chyba trzy i pół tysiąca, plus zestaw rolek z paskiem, no to kolejne gdzieś tam pięć sześć stów. No nie są to może jakieś bardzo małe koszta, no ale zrobicie sobie teraz i macie spokój na pewno na dłuższy czas. Na pewno w V sześć jeszcze musicie mieć pod uwagą wałek balansujący.
Który niestety, no V sześć ogólnie, jeśli przyjedzie nam na serwis, tak jak w sumie przyjechała, Tomek tam może potem pokazać przy nagrywkach, e, silnik dzisiaj z niej wyjechał, e, z dwieście dziewiętnaście naszego kolegi, e, no to tam niestety siłą rzeczy, żeby wymienić inaczej, żeby ustawić cały rozrząd i wymienić wałek, no to trzeba targać silnik i trzeba wałek ogólnie zblokować z tyłu.
E, tak, z C L S-a z dwieście dziewiętnaście.
E, chociaż w dwieście jedenaście, tej trzysta pięćdziesiąt, która była na poprzednich tych nagrywkach, e, gdzieś tam były wrzutki z tych tulei, które się przycierały, no to tam udało się to ustawić i, i auto jeździ, cieszy właściciela jak najbardziej. E, no ale jest bardzo dużo czasu spędzonego nad tym, żeby, żeby, żeby gdzieś to tam zagrało po prostu, nie?
No, także, także tak mniej więcej na tą chwilę wyglądają koszta.
No.
Jeśli chodzi o zawieszenie, no to wahacze te główne kosztowały gdzieś koło chyba czterysta złotych za sztukę. Jeśli chodzi o te, do których jest przykręcona kolumna z Airmatica. Te banany aluminiowe, one były już trochę, troszkę tańsze, bo chyba około trzystu paru złotych. Mówimy tutaj o Lemforderze.
Łączniki też ten folder.
Łączniki też kosztowały tam chyba po osiemdziesiąt parę złotych za sztukę. I do tego gumy na stabilizatorze, ale to już jest tam jakiś koszt minimalny, tam jakieś trzy cztery dychy chyba kosztowały.
Tak, tak, bo to jest zamiennik, nie?
Także, także mniej więcej tak wyglądają te koszta. No wiadomo, że do tego wszystkiego musicie gdzieś tam sobie doliczyć koszta robocizny. Każdy zakład jakoś tam ma troszeczkę inne te ceny. Jak jesteście zainteresowani, jak to u nas wygląda, to dajcie znać, zadzwońcie, napiszcie maila, czy tam wiadomość prywatną na Facebooku, jakoś coś tam wycenimy.
No a co, no to jeśli mamy już w zasadzie omówione to, co się działo, no to może zacznijmy robić to, co ma się dziać. Także Tomek jeszcze ogra środek. Zobaczycie, jak teraz to wygląda. Jest wywalone wszystko, co się dało wywalić, jeśli chodzi o gdzieś tam wyposażenie środka, łącznie z podsufitką i tylną półką. Także co, no zabieramy się do roboty, bo jest godzina dwudziesta pierwsza czterdzieści sześć
Każdy by chciał jechać do domu, no ale
i no nie wiem, dwie, trzy godziny, około trzech godzin może się uda, jakieś przebitki fajne wrzucimy z tego, tak żeby to było w miarę dynamiczne.
jakoś tak.
Także zapraszamy do oglądania i zostańcie do końca, bo na końcu też będzie garść ciekawych informacji, także lecimy.
Lecimy.
Cześć, widzimy się kolejnego dnia podczas składania wnętrza. U Was to była chwila, u nas to były dwa dni gdzieś tam pracy. Łącznie, łącznie około chyba ośmiu godzin będzie, nie? Pierwszy, w pierwszy, w pierwszy dzień udało się skończyć po pierwszej.
No, plus minus.
Dzisiaj ciężko powiedzieć, że się udało skończyć, bo, bo jeszcze w zasadzie wszystko nie jest skończone, ale, ale też parę godzin ładnych zeszło.
Po prostu też nie chcemy składać e, całego wnętrza, po prostu, brzydko mówiąc, no, na pałę, no.
Na pałę, nie?
E, tak, tak, żeby wam to po prostu pokazać, no.
Mamy, mamy poskładany cały przód, w zasadzie praktycznie na gotowo, tam zostały pierdoły, tylko detale. Zmienioną podsufitkę kompletnie już ze wszystkimi boczkami i słupkami.
No i tak jak mówiłem, przód mamy na gotowo, fotele są założone, deska, wszystko śmiga, przednie boczki też. W zasadzie prawie cała elektryka z przodu też już jest ogarnięta, wszystko działa.
Dokładnie.
Największy problem jest z tyłem, bo chcieliśmy dzisiaj podejść właśnie do montażu tylnej kanapy i tylnych boczków, ale okazało się, że troszeczkę części nam brakuje, bo kupiliśmy wnętrze delikatnie wybrakowane, także kilka elementów trzeba będzie dokupić.
Tu jakieś kołki do boczków i tak dalej, a
No jakieś wsówki, spinki, także tego brakuje, a tak jak Rafał mówi, nie chcemy tego składać gdzieś tam yy, i robić po łebkach, chcemy to zrobić raz dobrze na gotowo, tak żeby było i żeby to funkcjonowało. Na pewno będzie najwięcej problemów z samą elektryką, żeby to wszystko ładnie pospinać, żeby to funkcjonowało, nie?
ogarniemy.
E, bo tak jak mówiłem, tutaj mamy monitory, mamy elektryczną tylną kanapę, tego nie mieliśmy, a trzeba będzie to jakoś podłączyć. E, na razie najważniejsze dla nas jest w zasadzie poskładać to tak, żeby auto można było użytkować na drodze. E, tą elektrykę gdzieś tam może gdzieś podczas, podczas tych długich jesiennych, zimowych wieczorów będzie się gdzieś tam powolutku robić. Ocenicie sami, także czekamy na jakieś tam wasze komentarze i sugestie, co jeszcze można byłoby tam ciekawego z tym wnętrzem podziałać. No także jak widzicie, ogromne zmiany, naprawdę ogromne, wnętrze się totalnie, totalnie odmieniło, no jest, jest na bogato, jest grubo. Jeszcze dywaniki, podpięcie listew progowych, tak żeby też świeciły. Niestety na razie są, są niepodłączone, no ale z tym, tak jak mówiłem, będziemy się bawili gdzieś tam w przyszłości. Także co, no my w zasadzie ten odcinek kończymy. Nie będziemy was jakoś zanudzali bardziej gadaniem, bo już trochę tego gadania było, a miał być fajny, szybki film ze składania wnętrza. Tak mówię, nie wszystko wychodzi tak, jak sobie to zaplanowaliśmy. Chcieliśmy to zrobić, splanowaliśmy to zrobić w jeden dzień.
No takie jest życie, tak?
Okazało się, że dwa dni to było mało. Podejrzewam, że pięć dni to będzie mało. E, gdzieś tam podczas montażu się okazało, że troszeczkę tych problemów dodatkowych wyszło. E, także co, dzięki, że oglądaliście, wpadajcie w kolejne materiały, na pewno z wnętrzem pojawi się jeszcze jeden materiał taki podsumowujący, e, chyba że będziecie chcieli zobaczyć też, jak montujemy gdzieś tam tylną kanapę i podpinamy tam sobie jakąś tam małą elektrykę, e, to piszcie w komentarzach, to tam ewentualnie dogramy to.
Wiesz, jeszcze trzeba, trzeba to będzie wszystko zakodować, tak żeby to banglało, nie? I
Tak, później oczywiście kodowanie, może uda się też już ogarnąć zegary A M G też, żeby wgrać, bo to będzie też fajny smaczek. Na pewno z tym wnętrzem, które z sześćdziesiątki piątki pochodzi, będzie się komponować dużo lepiej niż te zwykłe do dwustu sześćdziesięciu wyskalowany licznik.
dokładnie. No.
E, także co, jeszcze raz, dzięki bardzo za oglądanie, wpadajcie na Instagrama, Facebooka, e, wpadajcie na serwis przede wszystkim. No i dokładnie, także i zapraszamy na kolejne materiały.
Zbić pionę, pogadać.
Dzięki, że oglądaliście, na razie, hej.